W tym roku z powodu zimnej wiosny sezon żeglarski na Mazurach ruszył z opóźnieniem, ale w ostatnich dniach za sprawą upałów i długiego weekendu ruch na wodzie gwałtownie wzrósł, a wraz z nim liczba niebezpiecznych zdarzeń.
Dwie kobiety na mieliźnie straciły silnik przy próbie postawienia żagli, zejścia z tej mielizny. Poszarpały te żagielki, dostaliśmy wezwanie.
Na alarm na Śniardwach, największym jeziorze w Polsce, od czterdziestu pięciu lat reaguje Mazurska Służba Ratownicza. Nadzoruje akwen o powierzchni ponad stu kilometrów kwadratowych.
Jezioro jest bardzo specyficzne i bardzo niebezpieczne, szczególnie gdy przychodzi wiatr, jest dużo kamieni, płycizn, fala też wysoka, krótka, także naprawdę trzeba znać jezioro dokładnie, wiedzieć, jak się poruszać i jak udzielać pomocy na takim jeziorze.
Oni to wiedzą. Prawie trzydziestu ratowników na co dzień pełni dyżury w bazie w Okartowie. Mazurska Służba Ratownicza dysponuje czterema łodziami.
W zeszłym roku mieliśmy dziewiętnaście akcji takich, które, które wymagały naszej interwencji. Udzieliliśmy prawie pięćdziesięciu osobom pomocy, z czego dwie osoby oddaliśmy do innych służb, czyli przekazaliśmy pogotowiu ratunkowemu.
Ratownicy ochotnicy to ludzie różnych zawodów i profesji. Wśród nich jest na przykład prokurator i listonoszka.
Latem, zimą, przez cały rok jesteśmy tutaj.
Mamy taką potrzebę z serca, żeby pomagać.
Mazurską Służbę Ratowniczą powołał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku Andrzej Chudzicki, potem jak w Śniardwach utonęło ośmioro uczestników harcerskiego obozu żeglarskiego.